Witajcie na kanale Wasze Forum Dialogu. W dzisiejszym filmie przeniesiemy się do historycznej chwili świata boksu, by przyjrzeć się jednej z najważniejszych walk w historii, starciu pomiędzy Jackiem Dempseyem a Gene'em Tunneyem oraz zjawisku znanemu jako The Long Count Fight. Walka Jacka Dempseya z Gene'em Tunneyem w Filadelfii w tysiąc dziewięćset dwudziestym szóstym roku była historycznym wydarzeniem w świecie boksu, przyciągając zdumiewającą liczbę stu dwudziestu tysięcy widzów na stadion. Ta walka jest często pamiętana jako jeden z najbardziej kultowych meczów w historii tego sportu. Jack Dempsey, panujący mistrz wagi ciężkiej, był zaciekłym zawodnikiem znanym ze swojego agresywnego stylu i siły nokautującej. Z drugiej strony Gene Tunney był utalentowanym i taktycznym bokserem, często uważanym za słabszego w tym pojedynku. Oczekiwanie przed walką było namacalne. Stadion tętnił życiem, gdy kibice z różnych środowisk zebrali się, by być świadkami tego starcia tytanów. Atmosfera była elektryzująca, a widzowie wypełnili każdą dostępną przestrzeń, tworząc niezapomniane widowisko. The Long Count Fight lub The Battle of the Long Count to dziesięciorundowy rewanż w boksie zawodowym między mistrzem świata wagi ciężkiej Gene'em Tunneyem a byłym mistrzem Jackiem Dempseyem, który Tunney wygrał jednogłośną decyzją. Miało to miejsce dwudziestego drugiego września tysiąc dziewięćset dwudziestego siódmego roku w Soldier Field w Chicago. Długie liczenie, tak zwane długie liczenie, jest stosowane do walki, ponieważ kiedy Tunney został powalony w siódmej rundzie, liczenie zostało opóźnione z powodu niepowodzenia Dempseya w przejściu i pozostaniu w neutralnym rogu. To, czy długa rachuba faktycznie wpłynęła na wynik, pozostaje przedmiotem debaty. Zaledwie trzysta sześćdziesiąt cztery dni wcześniej, dwudziestego trzeciego września tysiąc dziewięćset dwudziestego szóstego roku, Tunney pokonał Dempseya jednogłośną decyzją dziesięciu rund o podniesieniu tytułu mistrza świata wagi ciężkiej na stadionie w Filadelfii. Pierwsza walka między Tunneyem i Dempseyem została przeniesiona z Chicago, ponieważ Dempsey dowiedział się, że Al Capone jest jego wielkim fanem i nie chciał, aby Capone był zaangażowany w walkę. Capa-, Capone podobno postawił pięćdziesiąt tysięcy dolarów na Dempseya na rewanż, co podsyciło fałszywe plotki o oszustwie. Dempsey był faworyzowany przez buchmacherów w obu walkach, głównie ze względu na publiczne zakłady, które mocno przechyliły się na Dempseya. Przebieg walki. Według większości relacji Tunney dominował w walce od pierwszej do szóstej rundy, używając swojego znajomego stylu boksowania z dystansem, szukając otworów i jednocześnie budując przewagę punktową. Aż do końca szóstej rundy nic nie wskazywało na to, że ta walka będzie się znacznie różnić od ich pierwotnego spotkania.
Gene can hurt you plenty.
Tunney's a native New try for the heavyweight crown. And then decided to go into the fight. Tunney's a big punch, but each time Tunney smothers the champ's attack. Jack is here in the tenth round. He's pretty well used up. Just a few seconds left, and the rain is coming down, and no hard feelings on Dempsey's part.
Jednak w rundzie siódmej sto cztery tysiące dziewięćset czterdzieści trzy obecnych było świadkami momentu, który będzie żył w historii boksu. Z Tunneyem uwięzionym na liniach i blisko rogu, Dempsey wypuścił kombinację ciosów, które powaliły mistrza. Dwa prawe i dwa lewe wylądowały na podbródku Tunneya i zachwiały go, a cztery kolejne ciosy położyły go na płótnie. To był pierwszy raz w karierze Tunneya, kiedy został znokautowany.
Space, he lands a right. Then Dempsey comes back, and Jack Tunney is down. Tunney is down from a barrage of left and right to the face. Count is going on. Tunney's down. Dempsey is on the other side. Eight, eight, nine, and Tunney is up.
Najwyraźniej oszołomiony i zdezorientowany Tunneya lewą ręką chwycił górną linię ringu. Dempsey, który często stał nad powalonymi przeciwnikami i rzucał się na nich, gdy wstawali, spojrzał z góry na Tunneya. Sędzia Dave Barry bezskutecznie nakazał Dempseyowi ustawienie się w neutralnym rogu. Dempsey stał obok Tunneya, obserwując swojego przeciwnika. To dało Tunneyowi cenne sekundy na regenerację. Zanim Dempsey w końcu przyszedł do neutralnego rogu, Tunney leżał już około trzech do ośmiu sekund. Barry nie mógł zacząć liczyć na Tunneya, dopóki Dempsey nie dotarł do neutralnego rogu, ale wciąż był w stanie policzyć do dziewięciu, zanim Tunney wstał. Niektórzy uważają, że gdyby Dempsey zareagował na polecenie sędziego na czas, prawdopodobnie odzyskałby koronę świata wagi ciężkiej. Przez nokaut w siódmej rundzie słuszność tego argumentu jest przedmiotem dyskusji do dziś. W filmie o walce nałożono zegar, który rejestrował czas Tunneya na podłodze jako trzynaście sekund. Od momentu upadku do wskazania z powodu tego opóźnienia stał się znany jako The Long Count Fight.
W ósmej rundzie Tunney wznowił boks z dystansu i uderzył Dempseya ciosem. Tym razem jednak sędzia zaczął odliczać od razu, zanim Tunney przesunął się na neutralny róg. Tunney dominował wtedy w dwóch ostatnich rundach i jednogłośną decyzją obronił tytuł mistrza świata. Po walce Dempsey podniósł ramię Tunneya i powiedział: byłeś najlepszy, stoczyłeś sprytną walkę, dzieciaku. To była ostatnia walka w karierze Dempseya i przedostatnia Tunneya. W marcu dwa tysiące jedenastego roku rodzina Gene Tunneya przekazała rękawice, które nosił podczas walki, Narodowemu Muzeum Historii Ameryki. Dziękujemy, że byliście z nami w tej podróży do przeszłości, by przyjrzeć się temu wyjątkowemu starciu. Jeśli podobał Wam się ten film, nie zapomnijcie zostawić subskrypcji i polubienia. Do zobaczenia następnym razem na kanale Wasze Forum Dialogu.